Ty pierś widzę gołą. Bogusław! Ale, ty, ale zobacz, jak ty tutaj wywalili na reklamę. Kanał wujka Czarka znowu nadaje, a wujek nadaje z fotela. To jest tron. To jest Gra o Tron. Gra o Tron, widzieliście to? Słuchajcie, no mój ulubiony serial był. Szkoda, że się skończył, no ale tak czy inaczej my żyjemy. Jedziemy dalej. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek. Powiem Wam tylko, że cały czas jestem bez brody. Jak zgoliłem brodę, to dla nikogo w sumie nie był taki duży szok, jak dla tej małej, najmniejszej mojej czteroletniej Rity. Zdałem sobie sprawę z tego, że ona nigdy nie widziała mnie bez brody. I ja się ogoliłem wieczorem, raniutko wstałem jeszcze przed jej wstaniem w, i pojechałem do pracy, już, już ogolony. I wyobraźcie sobie, wracam z roboty, dziecko mnie widzi i stoi i tak na mnie patrzy. Ja mówię, kochanie, no cześć, no chodź do tatusia. Ona, tata? I dopiero wtedy zdałem sobie sprawę, że ona mnie nigdy nie widziała bez brody. Dla niej tata równa się broda, kurczę. I tak do tej pory ma cały czas. Rośnie ci broda. Ja mówię, tak. Ja mówię, co? Dziwny tatuś. Ona mówi, no, dziwny. Kochani, dzisiaj zapraszam Was na odcinek z reklamami. Chcę z Wami razem zobaczyć reklamy stare, polskie, dobre, siermiężne, dziwne. No zobaczymy, jakich jeszcze będziemy przymiotników używać i przydawek, żeby te reklamy scharakteryzować. W każdym razie, no co? Coś o nich powiemy. Przeżyjmy to jeszcze raz. trzy, dwa, jeden, zero, jebut. Dobra, uwaga, jedziemy. Pierwsza reklama.
Siemens S dziesięć. Tyle funkcji i prestiż. Siemens E dziesięć, niezawodny tak jak ja. Siemens S cztery Power, normalne narzędzie pracy. Siemens S osiem, pierożki przez niego zamawiam. Siemens S sześć, S sześć, super technologia, no i super cena!
Każdemu Siemens. Już od trzystu czterdziestu złotych z aktywacją, tylko w sieci Era G S M.
Słuchajcie, to nieprawdopodobne, jak się Wiktor nie zmienił. <laughs> Sorry, ale kurde młody, ale jak się wcielał w różne postaci, to jest, to były, były chyba czasy, gdzie powstawały te domy mediowe, które potem zdecydowały o tym, co nam ma się podobać. To jest ciekawe dla mnie z tego punktu widzenia, bo jeszcze wtedy te pomysły były takie proste. No, kto, kto pracował w domu mediowym? Nie było takich wykształconych ludzi, tylko było takie, ty, ty, trzeba zareklamować telefon, to dawaj, weź, ty, Wiktor zrobi tak, że jest kobietą, jest lekarzem i będzie tu badał telefon. No to wszystko jest takie, można powiedzieć, dzisiaj by się nadawało na TikToka. To jest to ewidentnie, takie jest moje spostrzeżenie. Ale wiecie, ja w tym wszystkim dorastałem. Ja pamiętam, jak to wszystko powstawało i w ogóle Kiedyś nie było reklam w telewizji. Wyobraźcie sobie takie życie, że nie było reklam w telewizji. Nagle się pojawiły. I ja mówię, po co to komu? Przecież jest tak mało było produktów na rynku, że nie trzeba było ich reklamować. Wystarczyło tylko powiedzieć telefon. Kiedyś wszystkie buty w Polsce to były Adidasy. Mówiło się, kupcie dziecku Adidasy do szkoły. I Adidasy to mogły być Rebuki, Reeboki, tak? <laughs> Rebuki. To mogły być, Adidasy to mogły być Reeboki, Adidasy to mogły być, nie wiem, Nike, wszystko jedno, ale to był Adidas, to taki but sportowy. To tak nieprawdopodobnie to wszystko było zagmatwane, dziwne. No ale dobra, jedziemy dalej. To jest strasznie śmieszne, bo też te, te nagrania są takie jakieś niecyfrowe, nie? Zobaczmy dalej. Następna reklama. Ty pierś widzę gołą.
Czy ty wiesz, że Kaziutek w ogóle nie chce piersi? Woli soczki z Baltony.
Tak, wolę.
Józefowicz!
Bo są zdrowe i smaczne.
Baltona, dostępna za waluty wymienialne i bony banku P K O.
A to chyba ten y, mówił y, Wojciech Mann i Janusz Józefowicz młody. Tak, wolę. Pierś naga, że Kaziutek nie chce. Ja pierdzielę. Kamera robi tylko tak. Jest wymyślony żarcik. I jest facet z Baltony. Wy nie pamiętacie? Niektórzy z was Baltony, ale były dwie takie sieci, które mogły sprowadzać bezkarnie rzeczy z zagranicy i sprzedawać je tutaj w Polsce za dolary, żeby te dolary ściągać od Polaków, którzy mieli gdzieś tam je zakitrane. I to była Baltona i Pewex. Baltona to raczej tak nad morzem była taka popularna bardziej, bo ja w Warszawie to pamiętam tylko Peweksy. Baltonę to pamiętam w Gdańsku, w Gdyni tam raczej była Baltona. Zresztą jest taki marynarz, który niesie skrzynkę. Soczki z Baltony, tak się reklamowało. Gołym cycem i Józefowiczem. Ciekawe. Packshot tak zwany, czyli wszystko z bliska. Tak?
Pedros?
Nie. Gajos.
Nie. Gajos. Ktoś wpadł na pomysł, że Pedros, jak ma reklamować aktor, to musi być Gajos, żeby właśnie krótko i na temat. Nie, Gajos. Widzicie, i sam Janusz Gajos zagrał w reklamie. Czyli ta reklama była na pewno później niż moje pierwsze reklamy, które się ukazały z moim udziałem, bo mnie chcieli za to ukamienować, że Pazura się rozmienia na drobne, że nie jest artystą, tylko gra w reklamach. Potem wszyscy ci aktorzy, którzy tak mnie, tutaj użyję słowa niecenzuralnego w myślach, to potem sami grali w reklamach. Także ja uważam, że to jest udana reklama, jak ty myślisz? <laughs> Ktoś mówi, to jest geniusz, bo jest tak proste, że jest i skuteczne. No ale ktoś wpadł na ten pomysł, czyli już dom mediowy. Już ktoś tam za to zgarnął hajs. Dalej lecimy.
Małysz.
Małysz. Małysz w reklamie. Nie mogę, ja nie pamiętałem tego.
Pasja jest ważna we wszystkim, co robisz. Dlatego to jest moja ulubiona czekolada. Mmm. Jest taka mleczna, pyszna i delikatna. Goplana, polska czekolada tworzona z pasją.
Ale zobaczcie, jak nieprawdopodobne, ile on ugryzł, tak troszeczkę ugryzł, mm, żeby mówić. Bo on mógł, wiesz, jako nie aktor, nie mieć tego doświadczenia, że powie wyraźnie z pełną. Albo to już był dziesiąty dubel i po prostu już miał tę czekoladę tu. Goplanę. Czekoladę z pasją. Ale zobaczcie, że wykorzystali to, że na wózku leciał i wyprzedził tych chłopców, nie? Tak, jak wykorzystać narciarza? Zobaczcie, naj, bo to najwybitniejszy wtedy Polak. Zaraz po papieżu to był zaraz Małysz. Jak wykorzystać to, no przecież z narciarzem? Mówią tak, Goplana przyszła, co tak wyobrażam, wiesz, Adaś? Że Goplana przyszła, mówią, chcemy Małysza do reklamy czekolady. No, no ale on skacze na nartach, to przecież nie będzie leciał na nartach i jadł czekolady, albo na przykład smarował sobie nart. Ja podejrzewam, że takie była burza mózgów, siedzieli tam w tym, jak to się nazywa, dom mediowy, tak? W domu mediowym siedzieli, w domu mediowym siedzieli wszyscy, flaszki, coś tego. Mówią, no jak to zrobić, kurczę, żeby Małysz reklamował czekolady. Narty niech smaruje czekoladą. O, nie, niedobre. To niedobre. No na pewno mieli, na pewno ktoś miał taki pomysł. Ktoś inny powiedział, albo wiesz co, niech po cichu je i wtedy mocno skoczy. O, tego. Mówią, ty, no ale zaczęli liczyć pieniądze. Wypożyczenie skoczni. sto tysięcy dolarów. Bracie. Sprowadzenie śniegu, bo lipiec jest, bo to jest reklama na wiosnę, nie? Mówię, dwieście tysięcy dolarów. I tak se policzyli, nie opłaca się. Coś trzeba wymyślić inaczej. Mamy Małysza w każdym razie, dobra. No to, i, co, I co mamy jeszcze? Ty, Heniek, co tam wynajmiemy nad pod zdjęcia? On mówi, sklep, no bo w sklepie jest czekolada. No dobra, to tam nie ma nart, to nie może być sklep z nartami, tylko z czekoladami. No dobra, no to jak jest sklep z czekoladami, to co? No to niech on na wózku skacze. Jak na wózku? No tak niech jedzie. Dobra, o, mamy, Heniek wymyślił. I hajs. Aktorstwo Adama Małysza ocenia na, ba na bardzo wysokim poziomie. Ja myślę, że chłopak się znalazł nie w swoich butach nagle i tego. No ale wiecie, no, ja myślę, że zapłacili mu na tamte czasy duże pieniądze. Jak na tamte czasy, no bo wtedy to nie było dużych pieniędzy w reklamach. Wierzcie mi. Także, no ale wszyscy już grali w reklamach. Dlaczego Adam Małysz miałby nie zagrać w reklamie?
Wow!
To zadanie dla Oriona. Orion Błękitna Siła dzięki podwójnej sile enzymów jest skuteczniejszy od innych proszków. Orion całkowicie rozpuszcza i usuwa plamy z wnętrza włókien.
Nieporównywalnie biała, wszystkie plamy zniknęły.
A teraz uwaga! Orion z odznaką za czystość.
Zbyszek Suszyński.
Kupując dowolny rodzaj proszku Orion w opakowaniu promocyjnym, podarujesz swojemu dziecku ekstra znaczek.
Super, super!
Znaczek Oriona.
Orion oznacza czystość.
O, Orion oznacza czystość, proszę. To jest dużo tekstu. Czytał to Zbigniew Suszyński, mój kolega z roku. To poznałem po głosie, jeszcze młody głos, Zbysiu, bardzo ładnie. I wtedy wszystkie reklamy proszków były zrobione w ten sposób, że jest zwykły proszek i nasz proszek, w tym wypadku Orion. Że ten Orion spiera, a zwykły proszek sobie nie radzi. I wyobraźcie sobie, to jest autentyk, ja wam powiem historię prawdziwą, no wprowadzali kolejny proszek i nie wiedzieli, jak go nazwać. I ktoś wpadł genialny, to w Czechach było, i ktoś wpadł na genialny pomysł. Zgadnij, Adaś, na jaki. Jak nazwać kolejny proszek, który wprowadzasz na rynek? Nazwał proszek zwykły proszek. Bo nikt nie wiedział, jak bierze zwykły proszek. No bo każdy proszek ma swoją nazwę do cholery. I tak Orion, Śmorion, Ixi, Mixi, Dixi, Srixi. I wiesz, i, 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 i mówię tak, Ixi lepszy od, od zwykłego, ten jest lepszy od zwykłego. Kurde, jak pierze ten zwykły proszek? I ten Czech genialny wpadł na pomysł, że nazwał proszek zwykły proszek. Podobno sprzedali wszystko w cholerę. Więc teraz trzeba by może wrócić do tego, do tego pomysłu. Ja pamiętam, żeśmy robili parodię takich reklam w takim e, programie Magazynio w Krzysztofa Jaroszyńskiego, że właśnie biel, bielsza od bieli, najbielsza biel, jaka, jaką wybieli proszek, to jest biel biała. I, i robiliśmy, że facet zwariował właśnie od tej białej bieli. Oni tak reklamowali proszki, proszki, wszystko na jedno kopyto. <laughs> Orion, jeszcze, jeszcze dodawali znaczek. Powiem wam, że potem dodawali płyty, inne gadżety. Wiem, bo jedna z moich płyt też była dodawana do produktu, także też można było na tym zarobić, nie biorąc udziału w reklamie. Uwaga, jadę dalej. Uż ty, tu poszło brać. Efekty specjalne.
To nie jest złudzenie. Tak jak chcieliście. Znowu piknik większy o dwadzieścia pięć procent. Za tę samą cenę.
No tak, wszystko większe, nie? Ktoś wpadł na pomysł, że tak, dłuższe auto, dłuższy facet, dłuższy jamnik, Dziew- dziewczyny mdleją na, na widok dłuższego. No, ciekawe, czy dzisiaj by to przeszło, taki seksistowski. No wiesz, no ale u nas na kanale przejdzie, nie? Mówi, że masz. Także pic nic.
Znowu te plamy. Bez żony bieda.
Po co ci żona?
O, patrz, czterdziestolatek.
Wystarczy dobry proszek.
Jeśli dobry, to pole na dwa tysiące.
I te. Ale wszyscy.
Pani?
Ja jestem kobieta pracująca. Żadnego prania się nie boję. Oj, dzieci, dzieci. Kobiety pracujące piorą teraz w Polenie dwa tysiące.
Polena dwa tysiące.
Ojciec prać.
No właśnie, prać, ojciec, prać.
Ojciec pra.
Dziadek.
Nie szkodzi, to proszek dla wszystkich, uniwersalny. <laughs>
To jest czterdziestolatek. Jeszcze jest pan y, Pietraszak, mój ukochany zresztą aktor, wspaniały, cudowny, Leonard Pietraszak, Czarne chmury, oj, mój ulubiony serial. Irena Kwiatkowska, mistrzyni, mistrzyni wszystkiego, czego się dotknęła, to po prostu skrzyło humorem, pewnością siebie, wielka aktorka, no i czterdziestolatek, pan Kopiczyński. Słuchajcie, nieprawdopodobne, że trzech, troje wspaniałych aktorów w jednej reklamy proszku do prania Polena dwa tysiące. Tu ktoś inteligentny zrezygnował, że bielszy od białej, ale znów te plamy, znów te plamy, bo w czym wypierzecie? No, Polena dwa tysiące tylko wspiera plamy. Można było ludzi wtedy ogłupić tymi proszkami, bo bardzo dużo proszków i one się chętnie reklamowały. Był duży wybór w reklamach proszków. Ja myślę, że do środka sypali to samo. Dalej.
Poloneza? Za milion czterysta to niemożliwe.
Zaraz się przekonasz.
Milion czterysta za Poloneza. Helikopter? O ty w twarz.
Polonez. Duży, bezpieczny samochód. Masz go wtedy, kiedy chcesz. Milion czterysta miesięcznie. Informacja w salonach F S O.
Miesięcznie. Ty czekaj, milion czterysta miesięcznie, ty, ty, tysiąc czterysta złotych miesięcznie rata za Poloneza. No to <laughs> taki leasing czy coś. Ale, ty, ale zobacz, jak ty tutaj wywalili na reklamę helikopter wyjeżdżający z, z tego, z helikoptera samochód, rodzina na trawie. Ale jaki ten mężczyzna, nie? Milion, wszystko jest możliwe. Patrz, i jebut, i pilot mówi, że jest, nie ma problemu. W Polsce nie ma problemu, możesz mieć za milion czterysta miesięcznie, <laughs> możesz mieć Poloneza. To były samochody mocne bardzo, miał bardzo mocną blachę. To naprawdę rdza miała kłopot, żeby się zabrać do Poloneza, chociaż był taki żart w tamtych czasach, co mówi rdza do rdzy. Mówi, Poloneza czas zacząć. No to mówiła rdza do rdzy i powiem wam, że Polo... no to było moje marzenie, Polonez. Potem dowiedziałem się, że na przykład Volvo ma coś takiego jak strefy zgniotu, że jak jest wypadek i uderzasz przodem, to strefy zgniotu, tak się to wszystko w harmonijkę zgina w tych samochodach, że przejmuje energię uderzenia, żeby w tej części, gdzie ludzie siedzą, się nic nie stało. Że silnik na przykład nie leci ludziom na nogi, tylko leci gdzieś pod spód samochodu, wypada i ta strefa zgniotu zabiera energię i ludzie w tej klatce, w której są, bo tak się składa samochód, nie? Klatka i przód i tył. Nie ma inaczej. A Polonez nie miał strefy zgniotu, ale był, miał taką potężną blachę, że ja pod, pamiętam w tamtych czasach, że był wypadek taki Poloneza, że on tak uderzył w coś, że ta maska się przesunęła i ludziom ucięła głowę. Adaś zrobił Nie wiem, czy to jest prawda, czy to jest, czy, ale w każdym razie stref zgniotu nie było. Rzeczywiście, tak można powiedzieć, gniotsa nie łamiotsa, tak, tak się mówiło o tym, o Polonezie. Ja nie wiedziałem, że samochody reklamowano w tamtych czasach nawet. Przecież to był deficytowy artykuł, to nie trzeba było nic reklamować, żeby to sprzedać. A jednak, mimo wszystko, pokazali, że marka jest na rynku.
Jeśli Pumex, to tylko z firmy Purokolor.
Pumek. Purokolor.
Stop! To nie tak.
Znam tego kolegę.
Zresztą to już było, zróbmy to inaczej.
Purokolor osiemdziesiąt dziewięć.
Jeśli Pumex, to tylko fluorescencyjny.
Nie, no nie! Stop! To zupełnie bez sensu. Zróbmy to tak.
Purokolor osiemdziesiąt dziewięć.
Jeśli Pumex, to tylko fluorescencyjny z firmy Purokolor.
Świetnie! Jeszcze raz.
Purokolor osiemdziesiąt dziewięć.
Jeśli Pumex, to tylko fluorescencyjny z firmy Purokolor.
Zboczony reżyser. Czyli zobaczcie, za pomocą tego pomysłu kilka razy w ciągu jednej reklamy idzie ten sam tekst. Jeśli Purokolor, to tylko fluorescencyjny z firmy takiej i takiej. Tak sobie wymyślili, że reżyser się nie zgadza, nie zgadza. Tylko z drugiej strony jest taki jednak seksistowski podtekst w momencie, że no, kobieta mu się nie podoba, ale widzicie, jaką fryzurę ma, ma, ma ta dziewczyna? To było bardzo modne. Się wszystkim kobiety w takich fryzurach podobały, także wszystko przed nami. E, kilka razy pada to samo hasło i zobaczcie, dopiero mu się podobało temu reżyserowi. Kiedy? Wtedy, kiedy rozebrał aktorkę i posadził ją w wannie. Ja to tak odbieram. Znam tego pana, to jest w, w, w wielu filmach występował, ale to był przede wszystkim drugi reżyser. U Olafa w każdym filmie grał. Jak się przyjrzycie, to no, spotkacie tę twarz. Jedziemy dalej. O, artyści znowu. Opania, Kociniak, Zborowski. Ja pierdolę. A to był słynny spektakl Hemara w Teatrze Ateneum. I oni to zrobili do reklamy?
No, jedno co warto,
Ewedel.
akcję z tą nazwą to jedno co warto.
To był słynny spektakl w Teatrze Ateneum piosenki Hemara. I to jest z tego spektaklu. No i oni to po prostu, kup... Wedel to kupił. Polska marka Wedel, pewnie się zgodzili. No i gotowiec, wyjęty z teatru, zaświecony Koledzy zagrali z pianinem swój kawałek, który już dawno umieli i wzięli pieniążki. Ty, to już druga reklama ze Zborowskim. O, dobrze wiedzieć. A na mnie się przejechali.
Nowoczesne kobiety są teraz zafascynowane japońskimi wagami.
O, Genowefa Pigwa.
Błyskawicznie liczą, pamiętają ceny i drukują etykiety samoprzylepne.
Ludzie, wierzcie mi, one się nie mylą.
Japońskie kasy bonowe, paragonowe, systemowe, komputerowe systemy kasowe oraz kasy gastronomiczne.
Ale kasy.
Zostaniesz prawdziwną bizneswoman, jeśli kupisz te japońskie cudeńka. W Tychach byłam, wagi i kasy kupiłam i w Napierstkowie całą konkurencję wykosiłam. <laughs>
Byli tacy ulubieńcy publiczności jak Genowefa Pigwa. Kolega, który to robił, artysta, słuchajcie, no on był rozchwytywany. Przebierał się za kobietę. Ja myślę, że tak naprawdę nikt nie wiedział, jak on naprawdę wygląda tak do końca. A, Bronisław Opałko. Bronisław Opałko, no tak, oczywiście, Bronek Opałko. Ja się z nim spotkałem parę razy w życiu. Tak, rzeczywiście. I, i, i ten. I to była bardzo znana postać. A ty, Andaś, słyszałeś takiej postaci Sołtys Kierdziołek? No właśnie. A Jarema Stępowski, warszawski taksówkarz. Słuchajcie, to byli moi idole. Wygooglujcie sobie. Jarema Stępowski. Fiatem Mirafiori przyjechał do, do, do Warszawy, do Niewiadowa, blisko. Sołtys Kierdziołek. Słuchajcie, Genowefa Pigwa. Aj, co wy wiecie o życiu? Co ty wiesz o zabijaniu, killer? No, kiedyś tak Adaś będzie jakiś youtuber nagrywał i powie, Pazura, zna, pali takiego Cezary Cezary? A, to był mój idol z młodości. No, tak się skończy, brać. No, Genowefa Pigwa. Gazetę facet goni, nie, pieniążki. A ja znam tego aktora. Tak, znam go przecież. Co to jest? Czego to reklama? Nie wiadomo, długo nie wiadomo, co to za reklama. A, bank. Że pieniądz go przewiał do...
Bank Polska Kasa Opieki S A. Solidny partner w burzliwych czasach.
Tak, tak, no sztuczne niebo. Zwróciłem uwagę na efekty specjalne niesamowite. Ten pieniążek, który mu uciekł i on go goni. E, to są efekty specjalne na tamte czasy. Te dziewczyny w banku. Zauważcie, jakie było zaufanie do ludzi. Nie było szkła między obywatelem a, a kasjerką. Nie było napadów na bank w tamtych czasach w Polsce. W Polsce nie było napadów na bank. Tam nie było pieniędzy. I tutaj P K O S A to był nowy bank, który wtedy wchodził, bo kiedyś było tylko P K O, bank P K O. I potem się podzieliły, na, jeden się wziął nazwę P K O i musiał sobie dodać S A, drugi B P. No to żebyście wiedzieli, tak gwoli przypomnienia. Długo nie wiadomo, o co chodzi. Zauważyliście, że jednak to marnotrawstwo czasu na to, zanim ktoś się domyśli, o co chodzi, ale być może zrobili to celowo, że to ma wciągnąć widza w opowieść taką futurystyczną i dopiero potem jest, że jednak bank to jest bank, że te pieniążki dobrze, że wywiało i dobrze, że wpadły do, do banku, bo to były instytucje zaufania publicznego, banki, których nie wolno było reklamować tak jak teraz, że reklamują banki na przykład aktorzy komediowi albo ludzie kojarzący się z humorem, albo te wiewiórki, które jedzą orzeszki, albo pies. Pan Fronczewski z psem reklamował przecież, reklamował bank. I ja kiedyś miałem propozycję, yy, znaczy rozmowę w jednym z największych polskich banków, żeby reklamować ten bank. I powiem wam, że ci panowie pre prezesi powiedzieli, panie Czarku, my tak pana lubimy, te pana film, a wtedy trzynasty posterunek robiłem, ten posterunek, no bo nie możemy, chcieliśmy pana do reklamy, ale przez ten posterunek nie możemy, bo my jesteśmy instytucją zaufania publicznego, wie pan, i no nie może aktor komediowy reklamować tego, żeby ktoś pieniądze nam powierzał swoje, to jest zbyt poważna sprawa. I minęło parę lat, no jest Szymon Majewski, inni, i wiewiórki, i wszyscy.
Poziomo. Luksusowe marzenie pieszych. Na psy?
To jest Piotrek Gąsowski.
A, to wiedziałem. Zatłoczony w godzinach szczytu na A.
Autobus?
Wiedziałem.
Dobrze gra.
O! To premiowane.
Mocno.
Samochód dla każdego, minimalne raty, żadnych odsetek i żadnej wielkiej gotówki.
To przecież auto...
Nie mów! Ten, y, mam to na końcu języka, to y, ten, y, y, no,
Auto tak. Tak kupisz na raty.
nie wiedziałem.
A, nie wiedziałem. No i znowu aktorska scenka. Fajna, bo Piotrek to zrobił z właściwym sobie wdziękiem. Auto tak. Mocno owocowe.
No to Frugo.
Frugo! To słynne było.
Należy się wam bez żadnych ograniczeń.
Kamera odjeżdża, zobacz jak daleko. I wjeżdża na owoce.
Dzisiejsza rozwydrzona młodzież musi wiedzieć, że nam często brakowało buraków. A co dopiero mówić o owocach.
Frugo bez żadnych ograniczeń.
Ja pamiętam, że to był hit, Frugo. Pamiętasz te, te, te czasy, czy nie?
Tak, ja już
Że Frugo to był hit. Ja tego nigdy, zdaje się, nie piłem, może ze dwa razy. Julek Machulski na planie ciągle pił Frugo. Frugo, Frugo. Wiesz, co to znaczy Frugo? Fru, kiedy się mówi fru, frugo. Czyli go wyrzuć, pierdzielnij albo walnij, wiesz, frugo. Czyli wiesz, no co, no to frugo, jeb. Wiesz, i, te, no i tak, i, to, i, to, i nazwali to frugo. Dzisiaj to już w ogóle nie, nie używamy tego określenia frugo. Ja już zapomniałem nawet, że frugo to było powiedzenie takie między nami, wiesz, frugo. No i wiesz, no ta też jest, nie jest zła. Bo kamera musiała daleko od niego odjechać, bo potem i tak to było na jakimś dużym green screenie robione. Tak, powróciło frugo parę lat temu, ale jest jeszcze tutaj ciekawe, że ta starsza pani w berecie, beret to się kojarzył właśnie z takimi stalinowskimi czasami, coś tam pierdzieli, pierdzieli w takiej tej Garsonce i ten młodzie, młodzież ją, wy tego uśmiechnięty chłopak ma wszystko w dupie. No takie przesłanie. No już, już, już takie się rozwijały te reklamy, powiem ci, coraz bardziej.
Nazywam się X. Wiem,
czego chcę. Rzadko
O, do dziś to jest.
mam wątpliwości. Lubię na luzie.
siebie. Jestem Słucham muzyki.
Kiedy jestem sam.
Kiedy jestem
głodny, jem. Kiedy mam czas.
Idę do kina. Kiedy mam ochotę.
Umawiam się z dziewczyną.
Kiedy się zmęczę, śpię. Kiedy
chce mi się pić, piję Sprite.
Czyli napoje, patrz, pro, po proszkach do prania napoje zaczęli ludziom. Wszyscy piją Sprite. Liczy się pragnienie. Posłuchaj swojego, nie zdążyłem przeczytać. To jest do dziś jakby taki bon mot tych wszystkich y, reklam, które mają dotyczyć młodzieży, że wiesz, jak mam ochotę, to, to biorę to, jak, jak, a jak mi się chce pić, to chcę, biorę to, a jak robię to, to oglądam film. A potem było bądź sobą, wybierz Pepsi. Wiesz, że to jest zawsze to samo, żebyś był sobą i wybrał nasz napój, tylko troszkę inaczej podane. I słuchajcie, zobaczcie sobie reklamy napojów, to ten bon mot, on towarzyszy wszystkim produktom skierowanym do młodzieży. Masz być sobą i to jest fajne, to jest cool, to jest zajebiste. Do dziś działa. Ach, jak amerykański film. Papierosy, ty, Westy. Teraz nie wolno reklamować papierosów. Robak jakiś. Bogusław? To nie, nie wierzę. A tak dobrze szło. West tested. O kurde, a tak dobrze szło, nie, Adasiu? Ja też nie. On na tę kobietę, nie? No powiem, powiem wam, że rzeczywiście zakończenie brawurowe, ale nie no, zdjęcia są jak z amerykańskiego filmu, to trzeba powiedzieć, że, że ten bohater jest, są te zbliżenia tych, tych rzeczy, tu naciska radio, ratuje. My znamy Bogusława Lindy, że to jest facet, który zabija, a tutaj ratuje malutkiego robaczka, który się znalazł w wodzie i pali Westy. Wyobraźcie sobie teraz, że jak ja bym, jak ja bym teraz zajarał szluga tu na kanale, ja jutro pudelek, pierwsza strona, i by było, że Cezary Pazura uczy dzieciaki i dorosłych palić papierosy. West. Nawet nie wiedziałem, że takie fajki są. Kiedyś były rzeczywiście. Ale to zakończenie jest, jest takie... Proszę pana, to się nie pali.
Moi drodzy, nie wiem, dajcie znak, czy wam się, <laughs> czy wam się to podobało. Ja nawet przysięgam wam, że ja nie wiedziałem, że tyle polskich reklam było. Ile tutaj się pokazało. A przecież wiele pamiętam, których tu nie ma. Trzeba by je troszkę obgadać, nie? Następnym razem którymś. Dajcie znać w, w komentarzach, <laughs> czy chcecie. Pozdrawiam was serdecznie i widzimy się za tydzień. Do widzenia.
Dobra, mamy.
Ja.